Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Zbliżają się święta, no wszystkich świętych, Dzień Zaduszny, a więc coroczna akcja na mińskim cmentarzu. Mamy dzisiaj Adama Zawadzkiego, witam serdecznie, yy, który nam opowie o tej akcji, bo yy, akurat tak się zdarzyło, że będą dwie grupy kwestarzy, którzy będą chcieli od Państwa parę groszy.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Na co to wszystko będzie, o tym opowie Adam Zawadzki.
W tym roku po raz pierwszy Społeczny Komitet Dziękujemy za Wolność organizuje akcję zbiórki funduszy na rzecz ekshumacji żołnierzy wyklętych. W dniach od pierwszego do drugiego listopada ponad dwudziestu wolontariuszy.
Czyli słynna łączka cały czas.
Słynna łączka, ale nie tylko, dlatego że tych grobów y, żołnierzy wyklętych na terenie całego kraju jest dużo.
Ale nie tylko. Mhm.
Y, takie miejsca również znajdują się w naszym powiecie, gdzie na przykład w Mrozach, y, gdzie było niedawno uroczystości związane z siedemdziesiątą rocznicą powołania y, pierwszego oddziału Narodowych Sił Zbrojnych na tym terenie. Y, I będziemy zbierali na ekshumację tych żołnierzy wyklętych. Y, Fundacja Niepodległość, która jest głównym organizatorem tej akcji, zakupuje specjalistyczny sprzęt do badania gruntów, ale to nie tylko sprzęt jest nam potrzebny, a mianowicie przy okazji tej akcji staramy się docierać do osób z informacją, bo głównym problemem przy odnalezieniu jest później identyfikacja tych osób i jest taka stwarzana baza genetyczna i na podstawie tej...
Mhm. A to wszystko kosztuje.
A to wszystko kosztuje i, i, i dlatego każda złotówka jest...
Czyli krótko mówiąc, panie, panie Adamie, prosicie o pieniądze, tak?
Tak, zbieramy na te...
Pierwszego i drugiego listopada.
pierwszego i drugiego zbieramy na te osoby, które nie mają swoich mogił, które nie mają swoich pomników.
Mhm, mhm. Dobrze. E, czy będzie was można odróżnić od tych no, kwestarzy z Towarzystwa Przyjaciół Mińska Mazowieckiego? Czy to będzie nie do odróżnienia i naprawdę każdy, kto tam będzie na cmentarzu, czy mińszczanin, czy gość, nie będzie mógł odróżnić?
Towarzystwo Przyjaciół Mińska Mazowieckiego w tym roku zgodziło się i też współpracujemy z panem Tomaszem Adamczakiem i korzystając tutaj za pana pośrednictwem chciałem po, po, podzięk-, po, po, podziękować za to, że, że wyrazili w ogóle zgodę i chęć.
Tak? Oni nie mają nic. Aha, zgodę, tak. Tak.
Będziemy stali przy bramie, oczywiście będą inne puszki, będziemy mieli identyfikatory, my będziemy też wręczać specjalne materiały przygotowane.
Ale będziecie w mundurach, furażerkach, jakichś takich na, na wojskowo trochę, czy, czy normalnie po cywilu?
Nie, no be-, będziemy też w, w, w mundurach, będziemy w, Mamy tutaj na terenie Mińska grupy rekonstrukcyjne i osoby, które są tym zainteresowane, więc będziemy oczywiście rekonstruowali, odtwarzali żołnierzy wyklętych, te postacie, na których zbieramy.
Mhm. Mhm. Rozumiem, rozumiem. Bez bitwy żadnej.
Żadnych bitew nie będzie.
Bitwa będzie o pieniądze.
Zobaczymy. Znaczy to, znaczy tak naprawdę chodzi o to, żeby y, czy tutaj zbiórka Towarzystwa Przyjaciół Mińska Mazowieckiego, czy Społecznego Komitetu Dziękujemy za Wolność, w tym szczególnym czasie, kiedy staramy się przypominać o naszych bliskich, była razem.
W cudzysłowie bitwa, nie? Prawda? Mhm.
I to, czy ktoś wrzuci tutaj złotówkę, czy tutaj ktoś złotówkę, nie, nie będzie na pewno te, te pomniki w Mińsku.
To nie będzie zmarnowana złotówka. Ale możemy poprosić, że jeśli ktoś brał na cmentarz tam y, pięć złotych, to niech weźmie dziesięć teraz, tak?
Oczywiście. I, i, i porówno, żeby tutaj te, te obie fundacje miały...
Tak jest, żeby nie skrzywdzić ani was, ani ich, bo potem może towarzystwo narzekać, że przez was zebrało mniej.
Zobaczymy, to nie jest rywalizacja, kto zbierze więcej, bo, bo my, ja panu redaktorowi wcześniej, kiedy się spotykaliśmy w marcu, mówiłem o, o takiej pierwszej zbiórce i wtedy e, nasi wolontariusze przez jeden dzień zebrali, jak na mińskie warunki, może mało, ale my jesteśmy z tego zadowoleni, ponad pięć tysięcy złotych.
No tak. Mhm. Tak. Mhm.
Jeśli ten e, uda nam się powtórzyć, to naprawdę będziemy zadowoleni.
Wynik B.
A ja jeszcze powiem z takich ciekawostek, że na terenie całego kraju jest sto takich e, sztabów organizowanych i Mińsk ma numer setny, więc my jesteśmy jako setny, udało się
E, tak. Udało, udało się wylosować, czy to jest tak według kolejności?
we, według kolejności zgłoszeń i my, i my mieliśmy
Czy, mo, czy może swój wsad tam macie taki logistyczny?
logistyczny, znaczy na pewno ta współpraca jest stała z fundacją i, i my staramy się też ich materiały i ich akcje też wspierać.
<laughs>
No a teraz po raz pierwszy w Mińsku pierwszego i drugiego listopada będziemy właśnie kwestowali na rzecz ekshumacji.
Tak sobie myślę, panie Adamie, że y, była jedna grupa, zbierała, no mieszczanie różnie byli, y, powiedzmy sobie, dacy, jak to mówią na wsi, czyli dawali, prawda, te pieniądze. Natomiast y, teraz są dwie grupy, a co będzie, jak się zrobi trzecia, bo może też komuś się zechce zbierać, to jak to będzie?
Ja myślę, że są pewne sytuacje i okoliczności, kiedy nie powinniśmy patrzeć na to, ile będzie tych grup, ale jeśli ta, te, tego ducha wolontaryzmu obudzimy w sobie, serce, pan redaktor zresztą sam tutaj wspiera różne inicjatywy i wie, to chyba będzie też podstawa do, bud- do budowania społeczeństwa obywatelskiego.
Serce i serce, tak? Tak jest. To może zaapelujmy, by ludzie raczej dawali do tych puszek, niż korzystali z tych straganów, które będą wokół cmentarza. Czy będą w tym roku stragany, czy jakiś protest wnieśliście do burmistrza, żeby zakazał handlu, odpustu?
Pa- Panie redaktorze, my skupiamy się na kwestii. My, my zbieramy dla żołnierzy wyklętych na ekshumację, a Towarzystwo Przyjaciół Mińska Mazowieckiego.
Nie interesuje was ten stragan.
Ja będę w dwóch uczestniczył kwestiach, zarówno w, w kwestii Towarzystwa Przyjaciół Mińska Mazowieckiego, jak i zbiórki na żołnierzy wyklętych.
Rozumiem. Ja postaram się być w dzień zaduszny, bo pierwszego jadę na grób rodziców, więc, więc no zobaczymy, może dwie puszki wezmę.
Zapraszam serdecznie.
Zobaczymy, do której więcej nazbieram. Natomiast, proszę Państwa, mnie się wydaje, że Nie zaglądajmy tam, naprawdę przyjeżdżamy do Mińska, przyjeżdżamy gdzie indziej na cmentarze, a szczególnie do Mińska, gdzie robi się jarmark, gdzie żelki, nie żelki i te inne głupstwa są, prawda? Raczej, raczej nie kupujmy tam, i, bo to tak zdrowiu szkodzi, po pierwsze, prawda? Niehigieniczne jest, po drugie. Ciekawy jestem, czy yy, naprawili tam ten kibelek na tym cmentarzu. Chyba jest jakiś taki lepszy, ale zobaczymy, sprawdzimy to przez, przed wszystkimi świętymi. I yy, proszę Państwa, no, daj, dajmy do, tym żołnierzom wyklętym, tych złączki, no i dajmy na renowację mińskich pomników, bo one są tego warte.
A ja jeszcze chciałem dodać, że może właśnie za, zamiast tych y, słodkości czy innych elementów kupmy znicz, y, weźmy y, wnuczkę, weźmy syna za rękę i postawmy na mogiłach naszych żołnierzy.
Tak. O! Zamiast u, yy, na jednej mogile sto zniczu, ta zniczu, to, to postawimy na tej mogile, która jeszcze nie ma.
Nawet, tak, nawet symboliczny, to nie musi być grób żołnierski, to może być taki grób, który jest opuszczony i zaniedbany.
Tak. Tak. Mm. Opuszczoną. Proszę Państwa, ponawiamy więc prośbę. Wszyscy ci, którzy mają jakieś zaskórniaki, zamiast żywić się żelkami i watą cukrową, dajmy tym, którzy naprawdę potrzebują, którzy przyjdą na cmentarz i będą trochę marzli nawet, prawda? Czyli jakby tracili swoje zdrowie, ale, ale dla takich spraw warto tracić, bo y, wszyscy ci, którzy, którzy myślą o nie tylko o wieczności, ale o pamięci przede wszystkim, powinni o tym właśnie e, pamiętać.
Dla takich spraw warto tracić.
Dziękuję za wizytę w studiu. Szkoda, że nie ma Tomka Adamczaka, ale pozdrawiamy go serdecznie.
Serdecznie dziękuję.
No i życzymy wszystkim kwestarzom zdrowia przed pierwszym listopada i drugim listopada, żeby jak najwięcej nazbierali.
Dziękuję serdecznie.
Oczywiście pochwalicie się chyba, tak? Się na łamach.
Pochwalimy się i zapraszamy również pana redaktora.
A ja natomiast postaram się wysłać pierwszego kogoś z kamerą, a drugiego to już będę wszystkich filmował, tych, którzy dają. <laughs> Może to będzie bodziec, bodziec jakiś do tego, żeby, żeby dawać i znaleźć się jako ofiarodawca w naszej telewizji.
Motywujące.
No to co? Do wszystkich świętych.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.